Witam Państwa serdecznie w pierwszej prezentacji systemu megataxi od firmy esyscoder. Megataxi jest kompletnym systemem informatycznym wspierającym pracę korporacji taksówkowej. System składa się z aplikacji Terminal przeznaczonej dla kierowców, aplikacji Dyspozytor oraz serwera odpowiedzialnego za sprawne działanie całego systemu. Tematem tej prezentacji będzie proces przyjęcia i obsługi zlecenia w systemie megataxi. W tej chwili na ekranie widzicie Państwo okno aplikacji Dyspozytor, a w dolnym prawym rogu okno aplikacji Terminal. Ekran terminala pokazuje tablicę stanów taksówki. Użyta do celów prezentacji taksówka numer osiemset trzydzieści aktualnie ma stan wolny. Mapa zajmująca prawą część ekranu programu obrazuje aktualne położenie taksówek na mapie. W tej chwili wybrany jest standardowy widok Koszalin, obejmujący całość obszaru miasta. Mapę można przesuwać i powiększać ręcznie za pomocą myszy. W programie można zdefiniować dowolną liczbę widoków, przyporządkowując każdemu obszar mapy. Aby szybko zmienić widoczny obszar mapy, wystarczy skorzystać z kontrolki pod mapą. Otwiera ona zdefiniowaną wcześniej listę widoków. Przy pomocy tej samej kontrolki można nałożyć na plan miasta sieć granic stref wraz z podpisami. Strefy czerwone to strefy znajdujące się w obszarze miejskim, taryfa pierwsza, a strefy zielone znajdują się w obszarze pozamiejskim, taryfa druga. O kolejności przyznawania przychodzących zleceń kierowcom decyduje serwer na podstawie kolejki w danej strefie. Oto ekran widoku stref dla bardzo niewielkiej ilości taksówek. W opcjach widoku można ustawić orientację widoku stref oraz zdecydować, czy strefy puste mają być wyświetlane. Proszę zauważyć zmiany stanu taksówki osiemset trzydzieści na mapie w momencie, gdy kierowca zmienia stan taksówki. Proszę również zwrócić uwagę na zmiany w kolejce dla strefy dziewięćset dwadzieścia cztery. Proces obsługi zlecenia zaczyna się w momencie odebrania przychodzącego połączenia od klienta. Po odebraniu rozmowy pokazywany automatycznie jest panel nowego zlecenia. Widać, że z dzwoniącego numeru były już zamawiane taksówki. Dyspozytor może szybko wybrać jeden z zapisanych wcześniej adresów lub wpisać nowy. W razie wyboru wcześniejszego adresu przepisywane są wszystkie dodatkowe informacje dotyczące zlecenia, takie jak hasło, ilość taksówek, typ czy uwagi ogólne. Program może być obsługiwany całkowicie za pomocą klawiatury i wygodnych skrótów klawiszowych. Przejście na pole uwagi powoduje wysłanie do serwera polecenia wybrania taksówki. To samo polecenie można wywołać bezpośrednio skrótem klawiszowym F dwa.
Wybierana jest pierwsza taksówka w kolejce danej strefy. W tym przypadku zlecenie otrzymuje taksówka osiemset trzydzieści. Mapa zostaje automatycznie przeskalowana tak, żeby pokazywała miejsce odbioru klienta oraz aktualną pozycję taksówki. Proszę zwrócić uwagę na kontrolkę Realizuje zlecenie. Kolorem niebieskim oznaczone są taksówki wykonujące kurs dyspozytorski. Podkreślenie liczby osiemset trzydzieści oznacza, że to my zleciliśmy kurs tej taksówce. Brak podkreślenia oznaczałby, że zrobił to inny dyspozytor. Zapisanie zlecenia to sygnał dla systemu, że zlecenie jest kompletne i gotowe do przekazania kierowcy. Panel zlecenia zostaje zamknięty. Zapisane zlecenie można obejrzeć z poziomu panelu Podgląd zleceń. W tym samym czasie kierowca otrzymuje zlecenie poprzez swój terminal. Może przyjąć lub odrzucić. Odrzucenie zlecenia od dyspozytora skutkuje definiowaną w programie karną blokadą czasową. Kierowca nie otrzyma żadnych zleceń aż do końca okresu kary. Przyjęcie zlecenia pozwala na odczytanie szczegółów. Kierowca widzi, że klienta powinien odebrać z ulicy Ogrodowej sześć w ciągu najbliższych półtorej minuty. Czas dojazdu wyznaczany jest na podstawie mapy. Aby zapobiec nieporozumieniom z innym przechodniem, który mógłby taksówkę podebrać, kierowca widzi, że klient wylegitymuje się hasłem Turkus przy wsiadaniu. Jadąc na miejsce, kierowca może poprosić system o wskazówki, jak dojechać do klienta, albo skontaktować się z centralą. Po wciśnięciu guzika centrala dyspozytor otrzyma informację, że kierowca chce, żeby się z nim skontaktować. Aby zadzwonić do kierowcy, dyspozytor musi jedynie kliknąć powiadomienie na ekranie, a następnie guzik zadzwoń. System połączy go automatycznie. Na miejscu odbioru klienta kierowca powinien przycisnąć guzik klient, co wpisuje do systemu informację, że klient został odebrany oraz wprowadzić numer strefy, do jakiej z klientem jedzie. Jeśli klienta na miejscu nie ma, kierowca może oznaczyć zlecenie statusem mina. Status mina można zaznaczyć po definiowanym w programie czasie oczekiwania na klienta. Jeśli kierowca odbierze klienta i ruszy z miejsca bez zaznaczenia klient w systemie, system sam zapyta kierowcę o docelową strefę. Odległość, po jakiej system zapyta o strefę, również jest ustawiana w programie. Mapa aplikacji Dyspozytor pokazuje zmianę stanu taksówki z niebieskiego, zlecenie dyspozytorskie, na różowy, kursem do stref. Po wykonaniu zlecenia taksówkarz ustawia dowolny status, w tym przypadku taksówka osiemset trzydzieści zmienia stan na wolny, zielony, jest gotowa na przyjęcie następnego zlecenia. W trakcie tej prezentacji zapoznaliście się Państwo z wycinkiem funkcjonalności naszego systemu dotyczącym obsługi zleceń. Dziękujemy za poświęcony czas i uwagę, liczymy na owocną współpracę z Państwem. Firma esyscoder.